Kamlotki.
Jan Brzechwa. Tańcowała igła z nitką. Tańcowała igła z nitką. Igła pięknie, nitka brzydko. Igła cała jak z igiełki, nitce plączą się supełki. Igła naprzód, nitka za nią, ach, jak cudnie tańczyć z panią. Igła biegnie drobnym ściegiem, a za igłą nitka biegiem. Igła górą, nitka bokiem, igła zerka jednym okiem, sunie zwinna, zręczna śmigła, nitka szepce, co za igła! Tak ze sobą tańcowały, aż uszyły fartuch cały.
Kamlotki.
Jan Brzechwa. Pomidor. Pan pomidor wlazł na tyczkę i przedrzeźnia ogrodniczkę. Jak pan może, panie pomidorze? Oburzyło to fasolę. A ja panu nie pozwolę! Jak pan może, panie pomidorze? Groch zzieleniał aż ze złości. Że też nie wstyd jest waszmości. Jak pan może, panie pomidorze? Rzepka także go zagadnie. Fe, niedobrze, fe, nieładnie. Jak pan może, panie pomidorze? Rozgniewały się warzywa. Pan już trochę nadużywa. Jak pan może, panie pomidorze? Pan pomidor zawstydzony, cały zrobił się czerwony i spadł wprost ze swojej tyczki do koszyczka ogrodniczki.